Dzień dobry, jak zawsze mam wielką radość i przyjemność i też wielkie wyrazy podziękowania, że pan Maciej Zaremba Bielawski ze Sztokholmu zgodził się po raz kolejny z nami porozmawiać. Dzień dobry panu, a właściwie dobry wieczór.
Dobry wieczór, dla mnie to jest i przyjemność, i zaszczyt.
Dziękujemy za ciepłe słowa i mamy pytanie takie fundamentalne, podstawowe i to jest jakby zakres naszej dzisiejszej rozmowy. To jest kwestia, jak sprawy świata, ale także sprawy wewnętrzne Szwecji widoczne są właśnie ze Sztokholmu. Jaki był ten kwiecień widziany na świecie i w Szwecji widziany przez Macieja Zarembę Bielawskiego ze Sztokholmu?
No, na świecie to ja może nie będę się wypowiadał, ale mogę powiedzieć tyle, że przełom, który się dokonał przez tą agresję rosyjską na Ukrainę, jest głębszy w Szwecji, przełom polityczny, niż chyba gdziekolwiek w Europie, ewentualnie z wyjątkiem Niemiec. Dlaczego? Dlatego, że tutaj doktryna neutralności obowiązywała od 200 lat i była jakby murowana, to znaczy tam maksymalnie jakieś 25 do 30% Szwedów miało odwagę powiedzieć, że może byłby to dobry pomysł jednak być członkiem NATO. I to się zmieniło <clears throat> radykalnie w ciągu kilku tygodni. Także jeszcze nie ma decyzji socjaldemokracji, która zawsze była najbardziej za neutralnością, ale wszystko wskazuje na to, że Magdalena Andersson, nasz premier, w ciągu kilku dni czy tygodnia oświadczy, że ona zmieniła zdanie. I wtedy na pewno jakieś 5, 7, 10% opinii publicznej też zmieni zdanie.
Jeżeli pozostajemy przy Szwecji i właśnie przy tej zmianie stosunku Szwecji do przynależności do Paktu Północnoatlantyckiego, to ja tutaj otworzyłem sobie mapę. Szwecja jest w tym jednej strony szczęśliwym położeniu, że ma bufor pomiędzy Szwecją a Rosją w postaci Finlandii, czy też nie graniczy bezpośrednio z Rosją terytorialnie, graniczy poprzez Morze Bałtyckie. No i tutaj takie miejsce niezwykłe, położone no, trochę kilometrów na południe od Sztokholmu, czyli wyspa Gotlandia, odgrywa wielką rolę. Jak Szwedzi właśnie widzą te relacje z Rosją w basenie Morza Bałtyckiego i znaczenie Gotlandii?
Nawet no, Gotlandia ma znaczenie strategiczne i miała od dawna. To jest, w NATO to się mówi, że to jest niezatapialny lotniskowiec. To jest wyspa, jeżeli ktoś w Moskwie wpadłby na okropny pomysł, żeby zaatakować kraje bałtyckie, to musiałby najpierw zająć Gotlandię, dlatego że stamtąd można kontrolować przestrzeń powietrzną nad Łotwą, Litwą i Estonią. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest właściwie nie Gotlandia, tylko to jest Finlandia, która ma 1300 km granicy z Rosją, która od średniowiecza do 1809 roku była częścią Szwecji. I mimo że nie mówimy tym samym językiem, to poczucie wspólnoty i solidarności jest bardzo silne. Ale ja bym powiedział też poczucie odpowiedzialności ze strony szwedzkiego społeczeństwa. Także to, co się wydarzy tutaj w ciągu najbliższych tygodni, najprawdopodobniej, to że Finlandia zadecyduje za Szwecję, jeżeli chodzi o wniosek przyjęcia do NATO. Jeżeli Finowie się na to zdecydują, a wszystko na to wskazuje, to wtedy wynika tutaj z badań opinii publicznej, 60-70% Szwedów uzna, że wobec tego Szwecja też musi wnieść ten wniosek. Jeżeli Finlandia by się na to nie zdecydowała, to nagle ten odsetek Szwedów pozytywnych do NATO spadłby do, powiedzmy sobie, 45%.
Wywołał pan do tablicy Finlandię. Finlandia to kraj, którego populacja stanowi mniej więcej połowę Szwecji. Ale kraj, który już w swojej historii, no niecałe 100 lat temu, mierzył się takim konfliktem z początku okresu II wojny światowej z Rosją. I do historii pojęć politycznych i geopolitycznych przeszło takie pojęcie być sfinlandyzowanym. Jak to wyjście z tego bycia sfinlandyzowanym odbywa się właśnie, czy jest postrzegane w Szwecji w stosunku do tego bardzo bliskiego sąsiada, jak pan powiedział, Finlandii? I jak to jest, że ta relatywnie nie za duża populacja jest tak świetnie zorganizowana właśnie militarnie, wojskowo?
Najpierw coś powiem na temat tego drugiego pytania. Finlandia musiała być właśnie ze względu na sąsiada. W 1809 roku została wchłonięta przez Rosję i w przeciwieństwie do Polski, której część Rosja wchłonęła 15 lat wcześniej, to Finowie obronili się przed rusyfikacją i przed podporządkowaniem. I to w bardzo ciekawy sposób, mianowicie jakoś im się udało przekonać Moskwę, że w Finlandii nadal ma obowiązywać szwedzka konstytucja. I obowiązywała. Także oni są przez to, to jest konstytucja z 1640 roku, wedle której kraj się rządzi względnie parlamentarnie, to znaczy chłopi też mają prawo głosu, są 4 stany i tak dalej. To jest, i przez to jest ten taki bardzo silny związek między tymi narodami, powiedziałbym sobie, w sferze prawa. To szwedzkie prawo obroniło Finlandię przed rusyfikacją, przed poddaństwem. Tam nigdy nie było feudalizmu, nie było żadnych mużyków. A drugie, że ich Rosja próbowała znowu połknąć w czasie II wojny światowej. I była to bardzo długa i okropna wojna zimowa, gdzie dosyć słaba fińska armia potrafiła się obronić przed Armią Czerwoną, co było czymś niesamowitym. Także Szwedzi do dzisiaj podziwiają Finów za to. I tutaj jest jakaś taka paralela, powiedziałbym, między Finlandią a Ukrainą. Czy mamy dla nich wielki szacunek jako dla narodów, powiedziałbym, bojowych, ale w sensie nieagresywnych, to znaczy napadnięci bronią się naprawdę. Tak to mniej więcej wygląda. I stąd ta sytuacja, że los Szwecji, jeżeli chodzi o NATO, zależy właściwie całkowicie od tego, jaką decyzję Finowie podejmą.
Czy Szwedzi dyskutują, przejmują się tym, co wypowiada administracja Federacji Rosyjskiej, to znaczy właśnie tymi różnymi pogróżkami związanymi z tym, co będzie, jeśli Finlandia i Szwecja, Szwecja i Finlandia przystąpią do Paktu Północnoatlantyckiego?
Bardzo się cieszę, że pan zadał to pytanie, dlatego że ja wczoraj wieczorem, oglądając wiadomości, stwierdziłem, że nastąpił jakiś przełom.
W naszych stosunkach, powiedziałbym sobie, wobec Rosji, dlatego że wiadomość, że znowu, już nie pamiętam, czy to był Ławrow, czy sam Putin, zagroził bronią atomową, może nie otwarcie, ale tak zasugerował, nie była pierwszą wiadomością. Tylko tam było coś innego, już nie pamiętam, co to było. To znaczy, aha, znowu mamy z Moskwy te sygnały. W normalnej sytuacji 5 lat temu to byłoby na pierwszych stronach wszystkich gazet przez co najmniej 3 dni. Teraz już nie. Więc oczywiście Szwedzi traktują to poważnie, ale rozumieją też, że to jest sposób zastraszenia nas i w związku z tym wyciszają tą retorykę. Zresztą z różnych badań, już nie pamiętam, gdzie to było, wynika, że w skali europejskiej Szwedzi wykazują się bardzo silną chęcią obrony swojego kraju. Jeżeli się pyta obywatela, czy chwyciłbyś za broń, żeby bronić terytorium, to bardzo dużo odsetek odpowiada tak. Co jest ciekawym fenomenem w kraju o dosyć takim pacyfistycznym podejściu, prawda?
Wśród tych rzeczy, które, tak jak pan powiedział, się zmieniają, tak jak się zmienia szwedzkie podejście do właśnie tej zasady neutralności, do tego, co pan określił także szwedzkim pacyfizmem, jest kwestia ostatnich tygodni. Szwecja może nie tak wielu emigrantów przyjęła jak Polska, ale blisko 50 tysięcy mieszkańców Ukrainy, którzy zmuszeni w wyniku działań wojennych byli opuścić Ukrainę, trafiło już do Szwecji. Czy w Sztokholmie, czy w innych miastach szwedzkich słychać język ukraiński i jaki jest stosunek Szwedów do tych przybyszy z Ukrainy i jak w ogóle się komentuje obecną sytuację wojskową, polityczną w Ukrainie.
Więc zacznijmy od tego pierwszego pytania. Stosunek nie jest tak, powiedziałbym sobie, entuzjastycznie pozytywny jak to, czego ja doznałem w Polsce, ale to jest dosyć specjalny fenomen, ale jest bardzo pozytywny. To znaczy Szwecja przyjęła od razu oczywiście wszystkie te nowe przepisy Unii Europejskiej, ale okazuje się, że ilość Ukraińców, którzy tutaj prosili o azyl lub stały pobyt, spadła, dlatego że część uznała, że tu jest za drogo, Pamiętajmy też, że ja mam wrażenie, że większość uchodźców z Ukrainy liczy się z tym, że szybko wróci do kraju. To nie jest, to nie przypomina tej fali uchodźców, powiedzmy sobie, z Syrii, czy w ogóle z tych regionów, gdzie uchodźstwo jest traktowane jako permanentna emigracja, przeprowadzka do lepszego świata. To są kobiety z dziećmi, które zostawiły swoich mężczyzn, swoich braci, prawda? One chcą wrócić. Także teraz mamy chyba jakieś około poniżej 30 tysięcy i z tego, co ja widzę, to bardzo dobrze funkcjonuje. Duża część tych osób ma tutaj jakichś znajomych czy rodzinę, nie do tego stopnia jak w Polsce, ale jednak. Także tylko jakaś mniejszość jest zmuszona mieszkać w ośrodkach dla uchodźców. No a mobilizacja przedsiębiorstw, organizacji, NGO i tak dalej jest na bardzo wysokim poziomie. U nas mieszka dziewczyna z Charkowa, która zupełnie przez przypadek znalazła się w Szwecji. Uciekała do Lwowa, tam stał jedyny autobus, było napisane Praga, pojechała do Pragi, tam spotkała jakąś przyjaciółkę, która miała z kolei koleżankę w Warszawie, która była naszą znajomą i na tej zasadzie ona teraz jest w Sztokholmie. Ja nie wiem, jakie ma plany, ale podejrzewam, czy też sądzę, że jednak zostanie w Szwecji. Ale tak to wygląda i jej się tu podoba. Szczególnie podoba jej się stosunek do zwierząt, że nie ma bezdomnych psów, to był dla niej szok. Ona jest z Charkowa.
To my w szkole też mamy i uczniów, i nauczycieli akurat z tego miasta, z Charkowa, także te losy tych osób, które musiały porzucić Ukrainę, splatają się z losami różnych miast i państw w Europie, ale sama wojna, jak jest widziana w Szwecji i jak jest komentowana?
Bardzo jednoznacznie, jako niczym niesprowokowana agresja Rosji. I co tu ciekawe, że zmienia się radykalnie, nawet nie tylko w Polsce, w Szwecji, obraz Rosji. Myśmy, to znaczy my Szwedzi, przez wiele dekad wmawialiśmy sobie, że z Rosją jednak można się dogadać, że jest to kraj racjonalny, owszem, o despotycznych tradycjach, ale trzeba im dać czas i tak dalej. Dopiero teraz dociera do Szwedów, że ta wojna ma poparcie, może nie większości, ale bardzo dużej części rosyjskiego społeczeństwa. I że, a już po tym, jak rosyjscy politycy kłamali naszym w żywe oczy, skończyło się przynajmniej na pokolenie wyobrażenie, że można rosyjskim politykom ufać. Także to jest ogromny przełom. Powiedziałbym nawet większy, na pewno większy w Szwecji niż, już nie mówię o Polsce, ale powiedzmy sobie we Francji. Dlatego, że tutaj jednak żywiliśmy, tak mówię teraz w imieniu narodu, sporo złudzeń co do tego, że Rosja jednak jest na dobrej drodze.
Skoro Rosja okazała się takim państwem mijającym się, mówiąc enigmatycznie, z prawdą, to odwołuję się teraz do pańskiej wiedzy dziennikarskiej, do pańskiego doświadczenia dziennikarza, publicysty. Skąd taka siła postprawdy w Rosji putinowskiej? Skąd właśnie ta całkowita wiara w siłę tego kłamstwa, które ta propaganda narzuca, robi i cały czas gdzieś no, wtłacza je w serca i umysły swoich obywateli. No i przede wszystkim właśnie skąd też taka no, dość duża, nie jesteśmy w stanie obiektywnie tego sprawdzić, zbadać, akceptacja społeczeństwa dla działań Putina i to alegoryczne takie zapatrzenie się w ten nowy ich znak będący zwiastunem czegoś okropnego, takiego faszysującego, choć oni wszystkich dookoła sami próbują nazwać faszystami, czyli ta sławetna litera Z.
Ja bym na to pytanie nie potrafił mądrze odpowiedzieć, gdybym nie spotkał w Warszawie Oksany Zabużko, chyba jednych z najbardziej znanych na Ukrainie, a teraz już też <clears throat> poza Ukrainą, ukraińskich pisarzy, pisarek. Bo ja dokładnie o to ją spytałem. I ona powiedziała, i to moim zdaniem jest bardzo trafne, że ja spytałem, czy jej obecna Rosja przypomina Niemcy nazistowskie rok przed wojną, powiedzmy sobie w 1938 roku.
Ona powiedziała tak, tylko że z Rosją jest gorzej. Dlatego, że w ówczesnych Niemczech jeszcze był dziadek, który pamiętał rządy parlamentarne, a może nawet ojciec. Natomiast w Rosji nawet najstarsza babuszka, po prostu nikt nie pamięta innego systemu niż despotyzm. Kraj rządzony przez cara czy innego Stalina. To po pierwsze. A po drugie, Rosja jest chyba jedynym krajem w Europie, która nigdy nie rozliczyła się z żadnych swoich historycznych zbrodni. No na pewno nie ze stalinowskich i na pewno też nie z imperialnych, to znaczy z agresji, z wyciskania innych narodów. Fakt, że Ukraina była, powiedzmy sobie, częściowo kolonią Wielkiej Rosji, nie dociera do Rosjan. Do Polaków zresztą też nie dociera, że Ukraina była kolonią Polski. Także w ten sposób to ona tłumaczy i moim zdaniem to jest słuszne, że jest to kraj, który od stuleci żyje w złudzeniu, że czyni swoim sąsiadom dobro, że oni powinni właściwie być wdzięczni, jeżeli Rosja chce ich włączyć w swoje granice. I to jest moim zdaniem taka właściwie reguła historyczna, że państwa czy narody, które nigdy się nie rozliczają z własnej historii, są skazane na bycie ofiarą manipulatorów, despotów i zbrodniarzy.